W tym roku przypada siedemdziesiąta piąta rocznica zakończenia drugiej wojny światowej. Historycy i publicyści, ale także zwykli ludzie często zadają sobie pytanie, czym był ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czy też dziewiątego maja, kiedy to Sowieci z Niemcami podpisali akt bezwzględnej kapitulacji. Większość świata oczywiście ten dzień świętuje, czy też obchodzi w dniu ósmego maja. Tylko Federacji Rosyjskiej dziewiątego maja to jest ten dzień, kiedy obchodzony jest mm, święto zakończenia drugiej wojny światowej. Zadajemy sobie pytanie, czym był koniec wojny dla Polski, czym był koniec wojny dla Europy Środkowo-Wschodniej? Wyzwoleniem, jak chcą twierdzić niektórzy, czy też nową okupacją, czy też powtórnym zniewoleniem, kiedy władza sowiecka siłą narzuciła nowy system władzy komunistycznej w Europie Środkowo-Wschodniej, w tym w Polsce. Przekonali się o tym już polscy partyzanci, żołnierze Armii Krajowej na Kresach Wschodnich, kiedy Armia Czerwona tam wkraczała, czy też mieli konieczność zetknięcia się z partyzantką sowiecką. Zetknęli się przede wszystkim z sowieckim terrorem i represjami. Tam, gdzie wkraczała Armia Czerwona, tam dochodziło na nieprawdopodobną skalę do fali terroru, represji, gwałtów, kradzieży. Armia Czerwona często zachowywała się w krajach rzekomo wyzwalanych, tak jakby to były kraje podbite. Kiedy Armia Czerwona wkroczyła na ziemię wschodnie, niemalże dzień po tak zwanym wyzwoleniu Wilna, w którym brały udział również jednostki Armii Krajowej, doszło do podjęcia decyzji. Żołnierze Armii Krajowej, zarówno żołnierze, jak i oficerowie, bardzo szybko znaleźli się w specjalnym e, obozie N K W D w Miednikach Królewskich. Obóz został zorganizowany e, przy ruinach istniejącego tam zamku w sposób bardzo prymitywny. Kilka tysięcy żołnierzy Armii Krajowej trafiło do łagrów na wschodzie. To był sygnał, że Sowieci nie zamierzają Polski traktować jako kraju upodmiotowionego, ale kraj podbity, kraj, w którym siłą będzie narzucona nowa władza komunistyczna. Za poszczególnymi frontami sowieckimi kroczą jednostki kontrwywiadu wojskowego Smiersz, jednostki N K W D, a wraz z nimi cały system frontowych obozów przejściowo-przesyłowych.
System podlega pod główny zarząd obozów jenieckich i osób internowanych N K W D. Obozy przesuwają się wraz z frontem w stronę zachodniej Europy, towarzyszą im zborne punkty przyjęć, a także punkty przyjęć. Szereg punktów przyjęć, które potocznie zwane są obozami, bardzo czasami w prymitywnych warunkach zorganizowane. Takie punkty tworzone są przy poszczególnych dywizjach, przy poszczególnych armiach. Oczywiście punkty przyjęć przyporządkowane frontowym obozom. Tworzone są także specjalne więzienia N K W D, między innymi w Białymstoku, Sanoku czy też w Krakowie przy ulicy Montelupich. Przeznaczone są oczywiście dla jeńców wojennych, czyli przede wszystkim dla jeńców pochwyconych z armii niemieckiej, ale przy okazji Sowieci dokonują czyszczenia tyłów. Czyszczą sobie zaplecze frontu z osób, jednostek, żołnierzy Armii Krajowej, członków polskiego podziemia niepodległościowego, polskiej administracji niepodległościowej. Do obozów trafiają żołnierze, oficerowie, ale także inteligencja i administracja polskiego państwa podziemnego. Oczywiście Sowieci w różny sposób traktują poszczególne etapy zajmowania ziem polskich. Inaczej dawne kresy drugiej Rzeczypospolitej, które uznają za swoje już od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy dokonano aneksji tamtych terenów. Inaczej traktowana jest środkowa część Polski, ale inaczej też Pomorze, Górny Śląsk, czy też tak zwany kraj Warty. Tam liczni Polacy przyjmowali listy Volksdeutsche, tam można powiedzieć pod przymusem niemieckim przyjmowali ten najniższy stopień obywatelstwa niemieckiego po to, aby zostać na swojej ziemi. Ale Niemcy wykorzystywali też ten fakt do zaciągania osób polskiego pochodzenia do armii niemieckiej, do Wehrmachtu. Stąd też liczna grupa mieszkańców Pomorza polskiego pochodzenia, czy też Górnoślązaków również trafia do obozów sowieckich. E, oprócz tego, że mamy do czynienia z obozami wędrownymi, jak niektórzy historycy je nazywają, czyli tymi obozami frontowymi, Sowieci tworzą także specjalne obozy stacjonarne. Taki obóz powstał między innymi w Rembertowie numer dziesięć, obok obozu frontowego numer sto siedemdziesiąt trzy, czy też w Przemyślu, gdzie funkcjonował obóz frontowy numer czterdzieści dziewięć, ale utworzony został obóz stacjonarny numer dwieście siedemdziesiąt pięć, przeniesiony w maju, właściwie w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Lwowa, kiedy już było wiadome, gdzie będzie ustanowiona granica polsko-sowiecka. Jakie warunki były w obozach? Otóż od prymitywnych ziemianek, które były tworzone przede wszystkim w ramach tak zwanych punktów przyjęć, przykład obóz w Krześlinie czy obóz na Podkarpaciu w Trzebusce, po baraki koszarowe. Zwykle zajmowano były koszary, na przykład w Lublinie koszary bondistu, czy też w Przemyślu koszary wojskowe, które adoptowano na potrzeby obozów frontowych. Na każdym z etapów odbywała się specyficzna filtracja. Na czym ona polegała? Otóż wychwytywano osoby bardziej bądź też mniej zaangażowane w działalność polskiego państwa podziemnego. Na tych etapach dochodziło do licznych przesłuchań, bardzo brutalnych niejednokrotnie, dochodziło do bicia, ale także mordowania żołnierzy Armii Krajowej. Stąd też te tymczasowe obozy, które przesuwały się w stronę zachodu, często pozostawiały za sobą liczne trupy. Co później następowało? Otóż te obozy frontowe były pewnym etapem internowania, aresztowania żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego. Później następowała zsyłka w głąb Związku Sowieckiego, gdzie traktowano ich jako tanią siłę roboczą, eksploatowano ponad miarę. Pierwsze powroty nastąpiły już pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ale ostatni żołnierze Armii Krajowej, internowani żołnierze Armii Krajowej powracali dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Ci, którzy zostali skazani na długoletnie łagry, wracali dopiero w latach pięćdziesiątych. Jaką skalę tutaj przyjmujemy? Różnie historycy oceniają, mówi się o osiemdziesięciu, a nawet stu tysiącach aresztowanych i internowanych. Do tego należy doliczyć jeszcze przeszło czterdzieści sześć tysięcy żołnierzy Wehrmachtu polskiego pochodzenia, którzy również byli wykorzystywani w obozach jenieckich w głębi Związku Sowieckiego jako tania siła robocza. Konkludując ten temat, możemy zadać sobie pytanie, jaki był cel? Cel był podstawowy i prosty. Pozbawienie i wyeliminowanie elit wojskowych i politycznych narodu polskiego, tak by łatwo zaprowadzono nowy porządek, nowy system zniewolenia. W tym kontekście, w kontekście siedemdziesiątej piątej rocznicy zakończenia wojny, zadajemy sobie zatem podstawowe pytanie. Czy było to wyzwolenie, czy też zniewolenie?